Od początku zaczęłam robić takie otwarte miejsce dla ludzi, którzy chcieli się bawić w teatr. Bawić w teatr, bo uważam, że teatr jest po to, żeby się bawić i uczyć przy okazji.
Coś, co jest, można naukowo udowodnić. To nie jest emocja, doświadczenie życiowe, no to wpływ takiego doświadczenia na człowieka to jest no, coś z pogranicza psychologii, psychodramy oczywiście, bo też musi być psychodrama, ale to nie da się tego tak po prostu zważyć.
Może to jest tak, że idea wymyślona przez Halinę Machulską jest niewskazywalna, niedotykalna, ale to tak naprawdę ona jest spoiwem. Nie wiem dokładnie, na czym to polega.
Za pierwszym razem, jak mieliśmy wszyscy razem coś zrobić, to było nas chyba 15-16 osób. Harmider. Apokalipsa.
Masakra.
Huragan. Masakra. Ale teraz to już trochę lepiej właśnie idzie.
Dobra, to jest scena, tak?
Tak.
Gdzie jest publiczność?
Publiczność jest po dwóch stronach, ale...
My musimy coś razem zrobić, bo za nas tego nikt nie zrobi.
Jak czegoś nie zrobimy, no to będziemy się wstydzić.
Skupiamy się i jeszcze raz. Od Nie.
wejścia?
Od na wyrób złota ze skały, okej?
Tutaj się pracuje dla innych tak jakby. I dla siebie też.
Można pracować i się jednocześnie świetnie bawić.
Tutaj też nie ma błędów. Tutaj po prostu każdy robi to, co umie i każdy jest doceniany. Zrobiłeś to inaczej i to nie jest, że źle, tylko inaczej znaczy ciekawie, kolejny punkt widzenia.
I dłużej. Musisz być trochę bardziej uspokojona, trochę bardziej wyluzowana.
Nie chodzi o to na przykład, kim będziesz w przyszłości, czy zostaniesz tym aktorem, czy nie, tylko tak naprawdę
zostaniesz aktorem, czy zostaniesz sportsmenem, czy
No właśnie, tylko to tak naprawdę to ci pomoże w przyszłości, bo ja już widzę, jak to skutkuje na przykład w szkole.
Badania przeprowadzone wśród młodzieży gimnazjalnej pod tytułem Jak spędzacie wolny czas wykazały, że media są ważnym elementem życia młodego pokolenia. 75% badanych gimnazjalistów odpowiedziało, że w wolnym czasie ogląda telewizję, gra w gry komputerowe i korzysta z internetu. 38% słucha muzyki, 34% poświęca czas na naukę, zajęcia dodatkowe i naukę języków obcych. 5% chodzi na imprezy, a kolejne 5% poświęca ten czas na wyjście do teatru lub kina.
Ogniem i mieczem! Django! Pulp Fiction! Śmierć w Wenecji.
Forrest Gump! Nie?
Chwileczkę, Forrest Gump ktoś tam.
Pewnie każdy, kto trafił do ogniska, dobrze pamięta ten moment i za każdym razem jest to podobna historia.
Właściwie to trochę mama mnie namówiła, trochę znajomi.
Mój tata coś wspomniał, że on kojarzył, że kiedyś, a coś tam, że tam jakieś fajne zajęcia i ja w związku z tym się bardziej zainteresowałam sprawą.
Dzieci znajomych mojego ojca chodzili do ogniska, bo sam bym się pewnie o nim nigdy nie dowiedział.
Miałem ze sobą krótki epizod sportowy, który mi się nie za bardzo spodobał. I trochę na złość rodzinie, trochę jakoś z ciekawości. Nie miałem bladego pojęcia, co i jak. Przyszedłem, spodobało mi się.
Trafiłam do grupy mocno rozwiniętej muzycznie. Jako jedyna nie potrafiłam na niczym grać ani śpiewać.
Przerażona byłam, absolutnie. No bardzo chciałam chodzić do ogniska, ale byłam absolutnie przerażona.
Martwiłam się przede wszystkim o to, że ja szczerze powiedziawszy bardzo słabo rozmawiałam po polsku wtedy. Bardzo. W porównaniu do tego, jak to jest teraz. I strasznie się o to stresowałam, bo to było moje pierwsze wkroczenie w takie towarzystwo właśnie zupełnie polskie dla mnie.
Kiedyś na jakimś takim dniu, który się nazywało Święto Trybuny Ludu. To jest dawne czasy, opowiadamy o latach 80. Ja się tam znalazłem dlatego, że chciałem kupić Coca-Colę, a poza tym stojąc w tej kolejce po Coca-Colę zobaczyłem młodego chłopca w okularach, dosyć grubych, zresztą mojego przyszłego przyjaciela Pawła Piotrowskiego, Paweł Aigner, teraz tak się nazywa, który jako młody chłopak stał bardzo odważnie na takim postumenciku i mówił głośno i wyraźnie poezję. I ja pamiętam, że byłem zachwycony i zamarzyłem o tym.
Wpadłam w zupełnie coś nowego.
To jest energia, po prostu wymiana między ludźmi, że przychodzisz, nie tylko chodzi o to, żeby wykonać jakieś zadanie, tylko jeszcze jest ważne to, co się dzieje między zadaniami.
Szukasz takiej drogi dla siebie, no. Po prostu takiej też bardziej społecznej, nie tylko fach jakby konkretny.
Wciągnęło mnie to, poza tym ja się bardzo też dużo uczę od słuchaczy ogniska. Kradnę tam różne zainteresowania, podsłuchuję i też mam z tego duży, duży zysk.
Ja tu się dobrze bawię, poza tym, jeżeli się zajmujesz zawodowo jakąkolwiek twórczością, to to jest doskonałe miejsce na eksperyment, bo tu się wszystko wybacza, bo co z tego, że nie wyjdzie.
Wiem, że prawdopodobnie wszyscy tak mówią, ale ognisko to są ludzie.
Są to ludzie, którzy są chętni po prostu do różnych działań. Tak jak się gdzieś indziej pójdzie i w innych środowiskach, no to najpierw jest pytanie o kasę, o jakieś inne rzeczy, a tutaj wow, będzie coś fajnego.
Kiedy miałam kilkanaście lat i byłam w ognisku jako uczestniczka, pani Halina kiedyś, już znając mnie dosyć dobrze, powiedziała: a kiedyś ty to wszystko po mnie przejmiesz. Powiedziała to tak mimochodem na korytarzu. Ja oczywiście w ogóle nie wzięłam tego pod uwagę. I kiedy państwo Machulscy odeszli z Teatru Ochoty i zakładali kolejne, kolejne piętra edukacji młodych ludzi przez sztukę, i kiedy to ja zostałam dyrektorem ogniska u Machulskich, dopiero zrozumiałam, czym jest ognisko, myśl mądrego edukowania młodych ludzi przez sztukę.
To jest coś, co wiemy, że jest. Jest takim naznaczeniem. Człowiek po ognisku, nawet jeżeli nie będzie aktorem, zawsze będzie człowiekiem kultury, zawsze będzie gdzieś dążył do teatru, zawsze będzie naznaczony tym, że czegoś tam, czymś nasiąknął właśnie w młodości.
Zawsze to będę powtarzać. Naprawdę nie wiem, w jakim miejscu bym była, gdyby nie ognisko.
Cały świat mi się zupełnie obrócił do góry nogami. Zupełnie, że ja nie była... Ja odkryłam siebie, odkryłam w sobie tą Polkę, w której w 100% jestem <laughs> i zawsze będę. Odkryłam w sobie zupełnie inną osobę i tą osobą właśnie, tą osobą chcę być i cieszę się, że nią jestem.
O! Ognisko to są ludzie, którzy dzięki pani Halinie Machulskiej w życiu się spotkali i na całe życie im zostanie. Wiara w siebie, sens robienia czegokolwiek w kulturze, bez względu na to, po której stronie. Przyjaźnie na całe życie, które trwają bez względu na wszystko, dlatego że są zawiązane w momencie, kiedy człowiek tego najbardziej potrzebuje i najbardziej docenia, mimo że tak naprawdę doceni, jak będzie miał bardzo dużo lat i dużo przeżyć za sobą. Ciekawy zawód, dlatego że jak w ognisku się zobaczy tyle fantastycznych rzeczy, tylu fantastycznych ludzi, to potem chce się mieć ciekawe życie, a wybór zawodu jest wyborem na ciekawe życie. I wcale nie o to chodzi, że wszyscy mają być aktorami, bo nie. Otóż robią dużo fantastycznych rzeczy związanych z kulturą, ale i nie tylko, bo czasami są po prostu bardzo mądrymi rodzicami i to już wystarczy. Co jeszcze daje ognisko?
Właściwie no to nie jest normalne koło zainteresowań, to jest po prostu ognisko.
I zamarzyłem o tym, by tak móc. Dowiedziałem się, skąd te dzieci, które tam występowały, były. Ognisko u państwa Machulskich przy Teatrze Ochoty. Złożyłem tam papiery i zdałem. A potem zmieniło się moje życie.